Hej wszystkim, z tej strony Bzyk, witajcie w nowym odcinku z gry Doors. Dzisiaj, słuchajcie, jest ze mną Milo. Ej, czemu ty masz witaj, a ja mam już możesz biec?
O kurde, dobra, nieważne.
A i patrz, mogę sobie to zmienić, patrz.
Ja chyba też to mogę zmienić, tylko
Kliknij na ten pucharek z boku i tutaj masz osiągnięcia i musisz w nie kliknąć.
ale ja mam to, no, mogę tutaj sobie zmieniać.
No to zmień się.
Nie, zmienię sobie na jak to.
Jakieś najcięższe do zdobycia.
Co, ja dostaję tylko wchodzisz do windy.
No właśnie. To chodźmy.
Możemy tu wejść, tutaj tutaj.
Dobra, czekaj.
Ja sobie.
No dobra. Wchodzimy do windy. I ta muzyka jest, słuchaj, najlepsza. Nie przewijamy jej, okej? Tylko jedziemy. Słuchajcie, widzowie, specjalnie podgłośniłem. Ona jest genialna. Wrzucę ją jako shorts na YouTube.
Słyszę lepiej, bo ktoś nie będę słyszał.
No właśnie. Więc...
Słuchaj.
Uwaga!
To musisz
No, słuchajcie tą muzykę.
Ej, nie bijemy już, nie? Ja otworzę już, okej?
Dobra, otwieraj. Mi się nie chce.
Okay?
Ten nazywa się...
A pamiętasz, jak była taka wersja Doorsów, może niektórzy pamiętają, to tam był taki filmik z góry i tam był taki jumpscare.
I ja zbieram pieniążki.
No, zbieraj.
Przypominam widzowie, że to horror, więc jak ktoś się boi horroru, to niech ogląda. To może i przeważy swoje lęki.
Mamy ograniczenie wiekowe 13.
18! A, no przecież. <laughs>
13. Ale jak chcecie to oglądać na własną odpowiedzialność.
No właśnie. Jak dostaniecie zawału, to nie nasza wina. My nie odpowiadamy.
Ale nie straszne, przecież to ma być fajna rozgrywka, śmieszna.
No właśnie. O, szuflada.
Ej,
Ja uciekam.
po co?
6.
Aha, to...
Ja zawsze tak odchodzę, bo kiedyś mi coś na mordę wyskoczyło.
No ale...
Ej, kliknij E na ten obraz. Tutaj.
Co?
Kliknij E na ten obraz.
Nawet nie próbuj, wiem, co się stanie.
Nic. Wyskoczy ci nazwa obrazu. Taka ciekawostka.
A wiem.
Ja chyba już tak nie będę, to bo co jeżeli to jest jakaś pułapka i zaraz coś wyskoczy?
No właśnie, może spróbować. Ja tutaj się zbagowałam, dobra.
Właśnie widzowie, więc ja mam słabą psychę, więc jak coś wyskoczy, to dostanę zawału i trzeba będzie wzywać pogotowie.
A jak ty nie, pogotowie nie na darmo to robi.
Wow.
Pogotowie się
Patrzcie, mam pieniądze, bierz pieniądze, bo...
Pogotowie się nazywa ten, Ciemniej. No ale dobra. A potem nagle będzie. Aha. A ja mam taką fajną grę. Bo tam nie jest później. Ten pan od karetki dostaje zawału i na
<laughs> Sobie prawdopodobne. Dobra, idź tam, ja tam nie odpowiadam.
O Boże, ale no weź, ale weź nie denerwuj, nie idź.
Nie. Otwieraj te drzwi, taksówkarzu.
No idę, tutaj mi coś złapało.
Jak złapałem? A dobra.
Nie wiem, nie mogę.
Nie będę cię...
O nie.
Ja pierniczę, moje znicze. Trzy szafy są! Chowaj się!
No,
Ale przelot. Gdzie jesteś?
Byczku, gdzie jesteś?
Tutaj, koło ciebie.
Dobra, ej,
Jezus Maria, był ten dziad!
Poczekaj. Chyba. O nie, psy, słyszałem.
Uważaj, porozglądaj się, bo on ci zada HP jak...
No porozglądałem się, no i on mi zadał HP, słyszałem.
No bo musisz się porozglądać, on wtedy wyda upośledzony dźwięk i będzie git, jak... Nienawidzę, wiesz, że ta ciemność jest chyba najbardziej stresująca, nie?
No. Ej, szkoda, że w Doorsach nie ma czegoś takiego, że ci HP wzrasta.
No to jest głupie w Doorsach.
No to mogłoby...
Ja już mam 105 hajsu.
Ej, ja nie lubię trochę, jak w czasie.
Ale to pst jest najgorsze.
No, ja nie lubię takie coś. Fajnie byłoby sobie tylko.
O nie!
Co?
To badziewie. Uff, przelazłem.
O nie, słyszałem ps.
To u ciebie było u mnie. O, o, o!
I mam takiego HP, że jak słyszałem kiedyś, co robi? To umieram.
Macha! Migało światło. O! O!
Aha.
Jakieś osiągnięcie dostałem, nie wiem czemu.
Ej, co trzeba robić, jak masz takie ps?
Musisz się porozglądać wszędzie. Rozglądaj się wszędzie.
Jeśli cię atakuje.
Rozglądaj się wszędzie i musisz na niego popatrzeć tą kropką, to wtedy on ucieknie. Wyda dźwięk, jakby cię jumpscare'ował i ucieknie.
Aha.
I wtedy ci nic nie zada HP.
O nie. Ale to jest będzie łatwe jakieś.
O, stój! Nie, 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 nie idź.
Co się dzieje?
Tutaj są najlepsze rzeczy w tej szufladzie. <laughs> Dlatego nie chciałem jeszcze. Tutaj są najlepsze itemy w tej szufladzie. Ale widać, że nie w tym. Mam klucz. I też mam świeczkę, patrz, która świeci.
Super. Bo świeczka mi nie świeciła. Dobra, dawaj.
Mam świecę.
Jesteś piąte drzwi. Polecę.
Tam,
<laughs> No nie, prawa autorskie.
wejdziemy za okno,
Jezus. Jezus!
O nie.
Nie, nic się tutaj nie będzie raczej. To jest dla zmyły. Bo te oczy. Teraz będzie ogromny bieg.
No właśnie teraz będzie
Co? Rush!
Zabił mnie.
Mnie też. O kurde, będzie ten przerażający widzowie jumpscare. Jezu, jak trzasnęło.
Ej, dobra, wychodzimy z gry niestety.
Wygląda na to, że masz problem z rasem. Jezus, jakbym nie wiedział, normalnie.
Ej, ale dobra, ale spokojnie.
Światła będą zawsze migotać, gdy jest blisko. Jezu, jakbym nie wiedział.
Się do mnie i nie plączamy się, tylko po prostu zrobimy sobie jeszcze jedną rundkę.
No, widzowie tam. Gdy kiedy tak się stanie, znajdź kryjówkę, to widzowie jakbym nie wiedział. Ale okej, zarobię te pieniądze na pewno.
Ej, ale ty się dołączysz do mnie?
Tak, do lobby przechodzę.
Dobra.
Ile mam? Pa, dostali hajs. Wiesz, że mogę kupić lampkę na początek?
Dawaj, dawaj, teraz idziemy do windy 4.
Mhm. Nie no, dawaj, do jednej. No bo musimy jakby mieć... Chodź.
O dobra. Kurde, winda
Tutaj jest dwa. Tutaj, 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 tutaj. Tylko słuchaj, nie przewijaj tej muzyczki, bo ona jest genialna, okej? Musimy jej posłuchać. Bo chciałem słucham teraz.
Czemu? A ta muzyczka jest taka trochę słaba.
No niestety, ale tam... Na shortsa możesz, na shorts.
Okej.
Zrobię remix. Patrz, mogę kupić 3 witaminy za 100, czyli leczki. Ja przewijam.
Aha, okej. A mi kazałeś mi przewijać, a sam przewinąłeś.
<laughs> No bo nawet nie wiedziałem, że ta muzyka jest aż tak beznadziejna.
O, ja pierdzie. Szybko, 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 szybko.
A kto montuje takie kłódki na drzwiach? Na wsi chyba nawet takich kłódek nie montują, to nie wiem.
Każdy normalny, kto nie chce, żeby się ktoś włamał.
Jeżeli nie chcecie, by taki...
Dobra, niepotrzebne są te pieniądze.
O nie, o nie! Ten korytarz jest sus, ale dobra, przyszliśmy go.
No wieku, tylko tą korytarz, ja już myślałem, że coś się dzieje ci, a ty...
O! To jest ten fajny pokój. Ja nie lubię dosyć tego pokoju, bo on jest dosyć creepy, bo...
Patrz, te są drzwi.
A zauważyłeś, że w szufladach jest taki pająk pewien?
Dobra, dawaj.
Aha. Ale wiesz, że jak jakby czekasz, to dostajesz darmowego jakby takiego sprinta na chwilkę.
Dobra, szukaj tego klucza, człowieku.
Ej, tutaj jest następne przejście. Jezus, ja tak zawsze się boję i przyjmę.
Aha, poczekaj. Aha, bo ten... Już skumałem trochę, bo już nie wiem, Już tam nie wiem, gdzie jest ten klucz. Ja nie się nawet
Ej, powiedz, że Doorsy to jest najstraszniejsza gra na Robloxie, tak?
nie powiem tego.
No bo nie jest. No. Widziałem straszniejsze gry, czyli na przykład Police City Demo.
Grałem to wiele. Najstraszniejsza gra chyba na Robloxie.
Nie wiem, jaka to jest. Ja się tam nie znam na horrorach, bo ja rzadko gram. O kurde. Widzisz to? Gdzie jesteś? A nie, na pewno nie poszłeś, ponieważ... O, o! Szuflada się tu jakoś świeci na niebiesko.
Dobra,
Szuflada się jakoś dziwnie na niebiesko świeci.
a już otworzyłeś te drzwi?
No ale szuflada się dziwnie na niebiesko świeci.
O kurde, to tak widzowie.
Mam klucz, mam klucz. Bo się tam Czyli świecenie to jest jakaś podpowiedź.
Ej, powiem coś. Ej, widzowie, jak kiedyś będziecie grać, to
Otworzyłem! Z nami dołączyć i jakby zagrać.
możecie spotkać nas czasami w Doorsach, prawda, bo my często gramy w Doorsy.
No. Lubimy sobie tak czasami pograć.
Nie, polecam wam to żeby Roblox widzowie i będzie popularne. Dobra, dociskam E na obraz.
I...
To się nazywa Monat Hump.
Mhm.
Dobrze, dobrze wiedzieć, polecam. Doors się uczy. Ej, podejdź mamy to zaraz.
Czy ja słyszę Rusha? Nie, nie słyszę Rusha. Ja nie słyszę Rusha. Wydawa.
Ja też nie słyszę. A co mi dało?
No tak, tak. No tak średnio bym powiedział. Wow! Legendarna kasa, mam 135.
Czy nasz biegnie chyba?
O kurde.
Czy nie wiem.
Czekaj, poczekaj.
Nara.
Nie, nie ma go. Nie ma go.
Nie ma go?
Nie. Tak bym usłyszał i widział go.
Okej. Co tu jest za sus pokój? O nie, leż! Szybko, leż szybko.
Szybko do szafy. Słyszysz? Jest.
A właśnie już szybciej. Już nie chcę czytać. Okej.
Idziemy tym sus korytarzem.
Gdzie jest w ogóle pokój?
Ja już go...
Tam, dobra.
O nie, znów klucz.
Ja pójdę do tego pokoju, bo mi się już ja tu coś przeczułam, że już w tym pokoju wejdę.
Ło, mam klucz! Mam klucz!
Od razu?
No, ale wyeksplorujmy, by trochę zarobić, nie?
Od Nie, no człowiek musi ci.
Ja eksploruję.
To daj mi klucz.
Nie chcę, no mówię, że na początek wyeksplorujmy to wszystko. Bo tutaj już mam 200 dolców, bo na początek będziesz mógł sobie kupić 3 witaminy naraz.
Ja mam więcej od ciebie.
Ej,
To ile masz? A ile masz pieniędzy?
co?
Ile masz tych?
Ja mam 255.
Ja mam 210 już.
Kurde, ja mam 200. Daj 206.
Dobra. Myślę, że już chyba wszystko wyeksplorowaliśmy.
No dobra, no otwieraj ten.
Dobra, jeden pokój ostatni.
Dobra, moje, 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 moje. Nie no, wszedłem pod łóżko.
250, dobra.
No weź ty, człowieku, otwieraj nareszcie.
Otworzyłem.
No nareszcie.
O!
Ej.
Raz? Nie.
Ej, słyszę chyba Rasza.
To ten deszcz tak szumiał, sus.
No, to ten deszcz. Ej, takie pokoje są fajne, że nie ma klucza.
No.
No, nie trzeba się.
One są zbyt łatwe.
I kolejny pokój, który nie ma.
Ej, wyobraź sobie, 50 nie przejdziemy. O kurde, coś się przewróciło.
Szopa.
No szafa się wywaliła.
Tamte drzwi, człowieku, tamte.
Patrz, globus się kręci.
No idź, człowieku, chodź.
Zakręciłem globusem.
Dobra, idź, chodź.
O cholera, zamazali.
Aha.
Wybieraj drzwi, ja nie idę. Dawaj.
Ty idź tam, ja idę tam.
No dawaj.
No weź to zrób.
Nie, ja nie chcę, ja jestem tchórz.
Okej. No weź tam idź już.
No szybciej, zaraz tu przyjdzie. Wiem, że mamy szafę, ale tego idź. Dobra, obstawiamy, co? 20 jest, 20.
Nie wiem, na 19 obstawiam trochę.
Dawaj, to idź. Dawaj.
Nie przeszedł.
Ja idę do 20, a ty do 19. Daj, na 3, 4, okej?
No dobra.
Mówiłem, że 20 będzie do... Ale do szafy! Do szafy! Rush!
Dobra. O Jezu. No proszę, proszę.
Kurde, ile tego? Był? Jezus, wystraszyłem się ciebie. Jezu. Błagam cię, pomóż mi. Jezus, widzowie. Zawał serca, a on siedzi. To jest taktyka, widzowie. Tu byliśmy. Był.
Ej, coś mi się popsuło.
Jest!
O nie, już mam tak mało HP.
Przeszłam na następne drzwi, bo cię gryzł.
Oj.
Jest! Udało mi się, przeszłem.
Dobra, 23 drzwi.
Co?
Ej, tutaj są łatwe pokoje już. Ja już nie chcę tych.
Rzeczy otwierać.
Nie, te...
Ja już nie chcę tych szafek otwierać, niepotrzebne już to jest.
A mi są potrzebne Co?
O, teraz ty idziesz. Ja byłem...
Nie, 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 nie.
Dobra, ci zapraszam, szafek, nie ma szafek. Jednej. Serio tak.
A tam trzeba iść wentami.
No wow.
Nie trzeba.
Bo dzięki, nara.
Ale nie trzeba było iść wentami. To było jakoś bliżej. Mam jakieś...
Aha. O nie, oczy!
Czekaj, ja...
Oczy!
Kurde, mikrofon mi spadł, prawie zawału dostałem, bo się obniżył delikatnie. O kurde, rush! Do szafy, do wcześniejszego pokoju idź.
Nie!
A wyobraź sobie, że tamtą misję będziemy musieli zrobić po ciemku, gdzie ten stwór atakuje dziwny.
Nie, wiem chyba. No ale dobra.
Udławiłem się w szafie prawie.
Ej, co?
O. Mamy problem.
Gdzie ty poszedłeś?
Na dół otworzyć drzwi.
Ty w złą stronę poszedłeś, człowieku. Ty człowieku ten. W złą stronę poszedłeś.
Ja się cykam.
Otworzyłeś, dobra. Ja ci już cykam trochę.
Ej, to nie jest, powiem ci szczerze, taka...
Ej, spotkamy się przy drzwiach 30. Co tu się dzieje?
O nie!
O nie, teraz będzie ucieczka. O nie!
Będzie dyn, dyn, dyn.
Tak.
Uwaga, o nie, to on!
No. O nie. O nie, mówiłem.
Seek!
On zawsze w tym pokoju jest.
Touch! No wiem.
O nie, czekaj.
Go! Ta głupia muzyka.
O nie! O nie, dobrze. Ej, mów, jak umrzesz. Jak umrzesz, to mów.
Kurde. Jest.
Słyszysz?
No.
Jak umrzesz, to mów, ja jeszcze żyję. O nie, umarłem.
O kurde, ręka Seeka mnie zabrała. I zabiła.
Ja umarłem.
10 z wielu. Prawie tam byłeś.
No. Niestety, widzowie, chyba musimy już kończyć.
Jezus.
Pożegnanie zróbmy jeszcze.
No.
Takie w lobby. Zróbmy pożegnanie z widzami w lobby, takie solidne.
No.
Nie?
Ale dobra, ważne, że zarobiłem pieniądze na następny odcinek. Będzie, słuchajcie, druga część. Będziemy mieli zapalniczki, leki i wiele innych rzeczy, więc na następnym odcinku będziemy bardziej wyposażeni.
Widzowie, chyba. Ej, to zrobimy może tutaj gdzieś w którymś miejscu pożegnanie.
<laughs> No róbmy to pożegnanie.
Tam. Chodź tutaj. Tutaj gdzieś. Dobra, to my was żegnamy w tym odcinku. Odcinek się pewnie znajdzie gdzieś,
No i tyle.
nie wiecie, 25 może kwietnia.
No może, więc widzowie, my was żegnamy. Czekajcie na drugą część. Pa!
Pa.